Niechaj będzie pochwalony Jezus, nasz Zbawiciel.
Wstępujemy w wasze progi z tą wielką radością, że Bóg nas wszystkich ukochał, że Bóg jest miłością.
2000 lat już mija od pamiętnej chwili, jak w stajence betlejemskiej Bóg człowiek zakwilił.
Tak pradawnym obyczajem wszystkich Państwa zapraszamy. Chcemy tutaj kolędować z Wami.
To ci miły widok, radujcie się ludzie, kolędnicy idą po skrzypiącej grudzie.
Stukają do okien, wchodzą już półkolem, aż się dom chybocze od ich gromkich kolęd.
Hej, kolęda, kolęda, idą kolędnicy, pana orędownicy, idą i śpiewają, Boga wychwalają, idą Pannę ładną straszą, gdy do chatu. Hej, kolęda, kolęda, idą Pannę ładną straszą, gdy do chatu. Hej, kolęda, kolęda.
Przyszliśmy tu do Was z gwiazdą promienistą. Zdrowia winszujemy.
Kłaniamy się nisko.
Przywitajmy gospodarzy, niech im się w polu darzy. Pszenica po pas, a żyto jak las.
I świńskie nóżki, i na wielkie gruszki.
A będziesz licho, utrapione licho? Przyszliśmy tu do Was z tańcami, śpiewkami. Chcemy, żeby wszyscy bawili się z nami. Bo to nowy rok nadchodzi, bo to nowy rok.
Hej, kolęda, kolęda, mości gospodarzu, domowy szafarzu, tak stoły nakrywać i talerze zmywać, każdać obiad hojny, boś ty bogobojny. Hej, kolęda, kolęda, każdać obiad hojny, boś ty bogobojny. Hej, kolęda, kolęda, mościa gospodyni, domowa mistrzyni, okraś swoją łaskę, kaszę piec kiełbaskę, którą kiedy zjemy, to podziękujemy. Hej, kolęda, kolęda, którą kiedy zjemy, to podziękujemy. Hej,
Z życzeniami zachodzimy, wiele zdrowia wam życzymy. Jak nas dobrze ugościcie, wieść będziecie sute życie.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby wam się urodziła kapusta i groch.
Ziemniaki jak pniaki, tatarka jak księdza kucharka. I proso, żebyście nie chodzili boso. I bób, żeby nie był głód. W każdym kątku po dzieciątku.
A na piecu troje, które piękniejsze, to będzie moje.
Odejdź, czarny kudłaty, boście głupi i rogaty.
Czegoż piszczy ta niesnota?
Ja nie cnota, jestem diabeł rogaty i mam myśli kudłate. Ładny jestem, skromny, a mój strój galowy, czarny i wytworny.
Akurat czarny wytworny biel dzisiaj jest w modzie. Co ty, rogaczu, możesz wiedzieć o urodzie? Ja jestem szczupła, powabna i wiotka. Czasami bywam gorzka, ale nigdy słodka.
Dobra nasza stara, ejże kumo, zatańczmy teraz na króla Heroda przyszedł już czas. Piękny gości kruchy tron. 12 bije, zgon mu zgon, zgon mu zgon. Dosyć na to się nabroi, piekło nam cały znoi. Dziś padnie pod moje nogi, on pan tak pyszny i zdrowi, ja zajmę jego tron. 12 bije, zgon mu zgon, zgon mu zgon. Dziś będzie się wesoło, ugoszczę raz smołą, a ty kumo, w łóżku ze swą. Zbierajmy dzisiaj plon.
12 bije, zgon mu zgon, zgon mu zgon.
Co to będzie, co to będzie, gdy Herod przybędzie?
Oto krzesło dla Heroda.
Oto jestem, pan nad panem, mocarz nad świata mocarze. Cały lud obłąkany pada przede mną na twarze. Zimno czuję, co się dzieje, ciemna nocka nagle dnieje. Nie wiem czemu niespokojny, chociaż nie ma głodu wojny. Hetmanie, wzywam cię!
Rozkaz króla Heroda.
Idź na cały świat, wojska swe ślij, przyprowadź proroka, by sen mi wytłumaczył, który mi się dzisiaj śnił.
Rozkaz króla Heroda. Obszedłem cały świat, po proroka zginął ślad. Znalazłem Żyda rabina, co za drzwiami stoi i się bardzo króla Heroda boi.
Wprowadź tego Żyda.
Żydzie rabinie, masz się wstawić przed króla Heroda. Jak się nie wstawisz, będzie ogolona broda.
Zaraz, panie, przywędruję i no wór swój naszykuję.
Żydzie rabinie, masz się wstawić przed króla Heroda. Jak się nie wstawisz, będzie ogolona broda.
Zaraz, panie, przywędruję i no buty nasmaruję.
Żydzie rabinie, masz się wstawić przed króla Heroda. Jak się nie wstawisz, będzie ogolona broda.
Już idę, panie. O, jakie macie tu wysokie progi! Połamałem wszystkie cztery nogi. Ty królu, ty mnie czasem potrzebować? Po co takiego smoka po mnie wzywać, co mnie całą drogę bić i katować?
Jak posłałem, to znak, że cię potrzebowałem. Podejdź blisko i pokłoń się nisko.
Ajajaj, kłaniam się nisko, bo na drodze ślisko, przodem do tyłu, Tyłem do przodu, tędy, owędy, tamtędy, na wszystkie cztery strony.
Dosyć tych pokłonów, Żydzie. Powiedz lepiej, coś zjadł na śniadanie.
Zaraz powiem, zaraz powiem, wielki panie. Jeno się z oddechu dowiem. Kluski z mydłem, groch z powidłem, kawał szczura, zdechła kura, szczupak octem zaprawiony, naftą polewany, przewijanie ćwikły, no i kisiel taki zwykły, ale z nim papryka ostra do pierona. Miałem rozwolnienie do piątego zakona.
Dobrze ci tak, kończuchu, jak żeś wojnę zrobił w brzuchu. Słuchaj, Żydzie, a ile macie dzieci?
Ło, a ile ja tu widzę śmieci.
Źle, Żydzie, wnet ja cię nauczę, jak cię z przodu, jak cię z tyłu tym berłem wymucę.
Zaraz, panie.
Ja ci się nie pytam o śmieci, tylko ile macie dzieci?
A, dzieci! Joj suche, to nas pochę, dwoje dzieci to sześcioro.
Źle, Żydzie, kija na Żyda.
Zaraz, panie.
Żydzie, a mieliście jakieś wypadki?
A, portki, mam ja portki, jedne stare, drugie nowe.
Źle, Żydzie, kija na Żyda.
Zaraz, panie.
Ja ci się nie pytam o portki, ale o wypadki.
A, wypadki. Kiedy jechałem na młyn Łysowiec, zdechła mi szkapina. Moja suche płacze, gdzie podziałeś klacze? Ja jej mówię, moja suche, wnet ja ci wytłumaczę, gdzie podziałem klacze.
Dosyć tych opowieści, Żydzie. Zatańcz lepiej, by mi rozweselić życie.
Zaraz, panie, zatańcuję, no dzieci suche zawołuję. Suche, suche!
Dosyć tych hulanek, Żydzie, nie po to cię tu wezwał, abyś figle stroił, lecz żebyś mi sen wytłumaczył, sumienie uspokoił.
Królu, a co ci się śniło?
Byłem na górze, trzy korony na głowie miałem.
Uś aś, uś aś.
W górze gwiazdę betlejemską widziałem.
Ny królu, być na górze to tak jak być w dziurze. Mieć na głowie trzy korony to tak jak być bez głowy. Widzieć w górze gwiazdę betlejemską, to może król Mesjasz nadchodzi, co ma nad nami panować, a ty będziesz pod jego stopami. Nie oszukasz królu Boga, bo na ciebie przyszła śmierdzi trwoga z nieba wysokiego.
Precz, Żydzie parchaty, zbieraj swoje szmaty, precz, Żydzie z worami, wolałbym tu widzieć cygankę z kartami.
Ajaj, gewant, gewant!
To ja poczta nieszczęśliwy z tej wielkiej przyczyny.
Czymś ci, królu, mogę służyć? Pozwól, bo ci chcę powróżyć. Przełóż, królu, karty w świecie. Już ja widzę twoje życie. Byłeś ty wielki panie, srogie twoje panowanie. Lud twój grzeszył i wojował, ale Pan Bóg się zlitował. Już ci na nic twoje złoto. Idzie do nas król nad króle. On odkupi nasze bóle. Prawdziwa jest bowiem nowina. Panna Maria powiła syna. Powiła go z wielkim weselem, będzie on naszym Zbawicielem.
Więc cyganko, prawdziwa jest nowina, że się narodziła przedziwna dziecina?
Tak, mój królu, w Betlejem, miasteczku. Tam on leży w żłobie na sianeczku. Spójrz, a tam, pod niebiosy, słychać jakieś głosy. Anieli śpiewają, Boga wychwalają.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Co ja pocznę nieszczęśliwy, przybądź diable mi w swym ratunku.
Ha, ha, hi, hi, ha, ha, hi, hi. Czego się lękasz, Herodzie? Czy słabiej w sercu ci wodzie?
Ratuj mnie, szatanie, ratuj moje panowanie. Ty odejdziesz, kto przy tronie na straży zostanie.
A, znam ja bojaźni twej przyczyny, lecz wybiła już godzina. Zgaszę tą gwiazdę, co tam świeci, tylko morduj wszystkie dzieci.
Co za droga, co za trwoga, jaka złoleś ma złowroga. Niech to hetman mój przybywa.
Rozkaz króla Heroda. Choć cię widzę w boleści, złe do niej zmuszone wieści. Lud na placach się buntuje, mówi, że nowego króla oczekuje.
Co ja słyszę, mój poddany ma być panem nad pany, sługo mój wierny i prawy, zbierz rycerskie orszaki, chcę mieć rzezi znaki, tylko morduj wszystkie dzieci. I dla mego jedynego syna wybiła ostatnia godzina.
Królu, miłościwy panie, wedle rozkazu niech się tak stanie. Próżno matką łzy wylewać, będę do rzezi zagrzewać. Nie bój się, królu, żadnej przeszkody, bo ja tu stoję u twojej głowy, bo ja tu z bronią tej jak rycerze, na twe wezwanie miecz w miecz uderzę.
Co czynisz, Herodzie? Rozwagi, rozwagi!
Precz, precz ode mnie, na nic te uwagi.
Więc ja cię, królu, opuścić muszę, bo szatan czyha na twoją duszę.
Szatan na duszę, a śmierć na ciało, bo ci się, królu, szaleństwa chciało.
Co? Króla chce zabić mężnego, w moc czarta nikczemnego, jak księżyc nad gwiazdami świeci, tak ja, Herod, stukrotnie mocniejszy od śmierci.
Miesiąc ze wszystkimi gwiazdami pod moimi leży stopami. Kogo dotknę, nic mu nie pomoże. Pójdziesz teraz ze mną, mój ty nieboże.
Wstrzymaj pani swe złości, weź purpurę, okryj kości, dam koronę, złote szaty. Weź mą żonę, syna mego, a mnie zostaw potężnego.
Na nic twe dary, nic ci nie pomoże. Pójdziesz teraz ze mną, mój ty nieboże.
Jasna koścista, nie dodaj mi złości, bo wezmę to berło, przetrącę ci kości.
Zanim dotkniesz moich kości, strącę cię w otchłań wieczności.
Jasna koścista, daruj dni 300.
Nie!
Daruj miesiąc.
Nie!
Dzień.
Nie! Z rozkazu pana mego ścinam głowę króla potężnego.
A ja wtrącę jego do kotła piekielnego.
Ty podły zbrodniarzu, na łzy tylu matek.
I za wylaną krew niewinnych dziatek.
Kończy się na ziemi twoje panowanie.
Sowitą zapłatę w pieklisku dostaniesz. Ruszaj, moja dusza.
Moje ciało.
Moja dusza.
Moje ciało.
Moja dusza.
Moje ciało.
Moja dusza.
Moje ciało.
Moja dusza.
Już zły Herod pokonany, więc stajemy wszyscy w koło, zabawimy się wesoło.
Jestem turoń, jak turoń zębami klapie. Uciekajcie, panienki, bo którąś złapie.
Wszystkie
Złapałem, złapałem, nie puszczę teraz, bo dla takiej ładnej panny zaśpiewamy jak przystało. Kompanią całą.
Hej, tu Pińczowie biały kamień, nasza panienka siedzi na nim, a siedzi, siedzi, ubiera się, ładną
Jestem sobie koza kozucha, dostanie rogiem, kto mnie nie posłucha. Jestem sobie koza, kozucha swawolna, skacze hopsasa do lasa. Gdzie koza chodzi, tam wszystkim się powodzi, a gdzie zwróci swoje rogi, tam radość wchodzi w te progi. Me, me, ty ż podskoczę żwawo, aby złapać chłopca, a wy bijcie brawo.
Mili widzowie na sali, pięknie się żegnamy, w pas się wam kłaniamy.
Żeby się darzyło wszelkie stworzenie. W kumorze, łoborze, daj Panie Boże. Ile jedliczek, tyle kieliczek. Ile świecusków, tyle bycosków. Żebyście mieli panny strojne i krowy dojne. Żebyście byli zdrowi, weseli, jak w niebie anieli.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy, byście sobie zdrowi byli, długo i szczęśliwie żyli. Na ten nowy rok, na ten nowy rok. Jak z kolędy powrócimy, to się z wami zabawimy. Kto tu chce być może, kto tu chce być może, do widzenia, szczęść wam Boże, do widzenia, szczęść wam Boże.
Proszę Państwa, myślę, że jeszcze raz ogromne brawa. A ja myślałam, że mówię głośno. Starałam się przynajmniej mówić głośno. Proszę Państwa, ale teraz muszę trochę opowiedzieć o tym cudownym zespole kolędników i o tych cudownych dzieciach. Proszę Państwa, kolędnicy są oczywiście ze szkoły podstawowej ze Stępocic. I grupa kolędników prowadzona jest przez lata przez panią nauczycielkę ze szkoły podstawowej w Stępocicach, panią Kingę Duchnik. Pani Kingo, zapraszamy. Pani Kinga jest autorką scenariusza przedstawienia kolędniczego pod tytułem Idą z gwiazdą kolędnicy, opracowanego na podstawie przekazu ustnego oraz obserwacji własnych regionalnego obrzędu chodzenia z gwiazdą przez kolędników na terenie miasta oraz wsi gminy Działoszyce, ale jak widać też Pińczowa, bo o Pińczowie śpiewali, czyli generalnie możemy powiedzieć o Ponidziu. Przed Państwem wystąpili, będę teraz po kolei mówić i proszę o brawa dla każdego. Paulina Sumera, Gwiazdor. Małgorzata Skóra, Diabeł. Maria Paluch, Śmierć. Milena Stanik, Koza. Małgorzata Kwaśny, Anioł. Anna Tytko, Anioł.
Wiktoria Pelucha, cyganka. Zuzanna Łach, matka. Dominika Kula, córka. Nikola Konieczna, córka. Łucja Górak, córka. Piotr Ciesielski, Herod. Krzysztof Karendał, hetman. I Wiktor Woźniak, Żyd. Wsparciem merytorycznym i dydaktycznym służyła pani Anna Szostak, także nauczycielka ze Szkoły Podstawowej w Stępocicach. Pani Aniu, zapraszamy.
Zapomnieliśmy o Turoniu.
Jeszcze zapomnieliśmy o Turoniu, ale nie mam tutaj wypisane, więc nie wiem, jak się nazywa.
Nikodem Rosół. Nikodem Rosół, Turoń.
Bardzo serdeczne podziękowania dla pani dyrektor, dla pani Anny Wites, że pani w ogóle zgodziła się, żeby dzieci mogły tutaj u nas wystąpić. Powiem szczerze, że jak w ogóle wpadliśmy na pomysł, żeby podczas tego wernisażu zorganizować kolędę, długo szukaliśmy kogoś, kto mógłby to nam tutaj przedstawić i dopiero w Wojewódzkim Domu Kultury podpowiedzieli nam właśnie, że jest taka grupa kolędników w Stępocicach, a dodam, że dzieciaki naprawdę mają ogromne sukcesy, bo występowały właśnie w Wojewódzkim Domu Kultury, między innymi oczywiście w przeglądzie kolędników i tam zajmowały pierwsze miejsca. Także tym bardziej gratulujemy. Ale skoro mamy Wam jeszcze podziękować za kolędę, to oczywiście przygotowaliśmy dla Was upominki, żeby kolęda się spełniła i żeby u nas w Pińczowie było super i u nas w muzeum też. Pani dyrektor, zapraszam tutaj do nas. To dla Pani coś słodkiego, proszę bardzo, zaraz będzie Pani przemawiać.
Dziękuję bardzo. Będziemy się dzielić.
A Panią Kingę zapraszam jeszcze i Panią Anię, proszę bardzo, żeby Pani, jak będą piły herbatkę, to myślały cały czas o Pińczowie i dzieciaki też.
Dziękuję bardzo.
Na ręce Pani Kingi tutaj przekazujemy dla każdego dziecka.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Pani dyrektor coś chce powiedzieć?
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że możemy tutaj gościć w tym świątecznym, bożonarodzeniowym czasie. Cieszę się, że dzieciaki z małej wiejskiej szkoły mogą się promować, mogą się pokazywać i mogą podnieść swoją wiarę w siebie, że oni także mogą.
Wszystkiego najlepszego Państwu i do zobaczenia na następnych takich wernisażach. Piękny wernisaż.